Jesteśmy na sali Sokolni, dosyć Sokolnia Chorzów w Chorzowie, sali gimnastycznej. Odbywają się tu treningi sekcji akrobatyki sportowej. W tej chwili są dziewczynki, które przygotowują się do startów w Mistrzostwach Polski Juniorów, jak również do wyjazdu na Mistrzostwa Europy, które odbędą się pod koniec października w Warnie, w Bułgarii. Są tutaj zespoły juniorskie, które startują w kategorii wiekowej 11-16 lat i starszy zespół seniorski, który startuje no, w konkurencji, startują obydwa zespoły w konkurencji trójek żeńskich.
Mama mnie przyprowadziła na akrobatykę i w drugiej klasie podstawówki na początku. 7 lat już trenuję.
Moja przygoda zaczęła się, kiedy mama zapisała siostrę najpierw na akrobatykę, bo chciała, żeby siostra zaczęła się ruszać i wyładowała energię na sali. I stwierdziła, że ponieważ ja byłam bardzo statecznym dzieckiem, że mogłabym ja trochę się poruszać, ponieważ uważała, że WF w szkole nie jest na tyle rozwinięty, żeby dało to nam jakieś przygotowanie fizyczne.
Ja generalnie swoją przygodę z akrobatyką zaczęłam tak, że mama mnie zapisała właśnie tutaj na Sokolnię, bo miałam za dużo energii i skakałam po fotelach i tak dalej. Ją to denerwowało bardzo, a że babcia trenowała gimnastykę, to taki pomysł podsunęła, że może to, bo ją to wykańczało od razu.
Mama zauważyła, że też właśnie jestem wygimnastykowana, dobrze się wyginam, szpagaty już robiłam i też zapisała mnie w wieku 6 lat na akrobatykę, początkowo do klubu AZS AWF Katowice.
Też tak jak u mnie moja mama, tak jak u Karoliny, moja mama też jakoś tam gimnastykę, coś tam trenowała, ale to nic takiego poważnego. Nigdy nic więcej nie osiągnęła.
Spokojnie, kolana do mnie, raz. Marta, nie trzymasz odległości! W elemencie za co ją złapałaś? Za bark. I to od góry. Marta! Nie ma odległości, nie ma nic.
Na pewno bardzo dużo zawdzięczamy trenerce, to wszystko, co osiągnęłyśmy, to, że w ogóle nas połączyła w ten zespół, bo ja na przykład robiłam mnóstwo różnych zespołów, ale nigdy takiego dobrego. Wszystko jest naprawdę zasługa trenerki. No a poza tym trenuje z nami, przychodzi codziennie na salę i wiadomo, że też bardzo dużo poświęca dla nas i na pewno jest dobrym trenerem.
Ja myślę, że jak w każdym sporcie charakter jest bardzo ważny. Oczywiście w akrobatyce, w ogóle w tych sportach gimnastycznych bardzo ważne są predyspozycje gibkości. Bardzo ważna jest budowa ciała, czyli szczupłe, drobne dziewczynki, które oczywiście rozpoczynają sport, chociaż nie jest to regułą, bo nieraz przychodzą dziewczynki, które nie są wcale szczuplutkie, a w trakcie późniejszej pracy treningu one wyrastają, są szczupłe, smukłe i bardzo ładnie się prezentują. Charakter, przede wszystkim zawziętość, bo to jest podstawa, przede wszystkim solidność, przede wszystkim systematyczność i to, że to one chcą, nie trener, bo trener nie zastąpi tego nawet jak każe zrobić odpowiednią ilość powtórzeń elementu czy ćwiczeń siłowych. Jeżeli dziecko samo z siebie nie będzie tego chciało robić, to trener sam też nic nie wskóra.
No po prostu cały czas dążyć do jakiegoś sukcesu, starać się trenować, nie opuszczać na pewno treningów, robić wszystko, żeby dążyć dalej, prawda?
No generalnie to jest tak, że mamy szkołę, przykładowo te zajęcia potem pozalekcyjne i na przykład od razu tutaj mamy studentkę, która też ma po brzegi swój dzień wypełniony, także to jest z treningu się wraca, okąpać się i spać od razu.
Po treningu po prostu zawsze zostajemy na Ole, przychodzi stania, czas na stania, żeby jednak wprawę mieć w tych siłówkach, a my właśnie sztanga, jakąś siła wzmocnienia, wszystkie. Tak.
Kontuzje się zdarzają jak w każdym sporcie, no ale trzeba uważać na siebie i minimalizować to ryzyko, jak się tylko da.
Tej rangi mistrzostwa są w Chorzowie po raz pierwszy, także debiutujemy w organizowaniu tak poważnej imprezy, tak poważnej też dlatego, że tak tutaj wspomniano wcześniej, ona jest liczona w klasyfikacji konkurencji między młodzieży, także jest to po prostu bardzo ważne i dlatego, że są po prostu na tydzień przed mistrzostwami Europy, ale też ogólnie w klasyfikacji ogólnopolskiej.
No na pewno emocje są ogromne, prawda? I przygotowanie i wszystko. Na rozgrzewce nie wychodziło najlepiej, no a potem start sam super.
Właśnie, Kamila, bo ja widziałam, że podczas rozgrzewki jeden z skoków był nieudany i było chyba takie chwilowe załamanie.
No tak, to jest ten pierwszy element, ja się go zawsze bardzo boję i przez to te łzy. Ale na starcie było dobrze.
Znaczy, ja jestem bardzo zadowolona, ja bardzo lubię startować, chociaż mam ogromny stres przed startem, ale wyszło jak wyszło, więc jesteśmy bardzo zadowolone.